Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Teqer, razem ze mną jest Reizo kropka p l.
No cześć.
Oto jest nasz pierwszy odcinek z serii Floating Island. I takie są, ta, to są nasze zadania. Zrób dwupiętrowy dom z oknami. Stwórz kominek z cegieł.
Ja mogę też czytać.
No to ty czytaj.
Znajdź skrzynię na mapie. Znajdź mob spawner, wejdź do netheru, znajdź płyty z muzyką, znajdź jukebox, jukebox, stwórz farmy z każdymi roślinami, rośliny są ukryte na mapie, połącz każdą z wysp mostami, stwórz ładny ogród z kwiatami, miłego oglądania, Reizo Teqer. Tak więc, yy, jeszcze chciałem do tego dodać, że mamy yy, różne plantacje roślin, na przykład yy, wheat, czyli zboże, melony, yy, pumpkiny, czyli yy, dynie, yy, no jak to się nazywa, drzewa, drzewa normalne, białe i ciemne, grzyby, yy, czerwone i brązowe, sugar cane, czyli yy, no, cukrowe, no wie, wiecie, wiecie o co chodzi, no. Plantacje cukru, kaktusy, kwiatki i, i coś tam jeszcze, wines, nie wiem co to jest.
No. I podczas gdy tu chodziliśmy, to wiemy już, że tam jest jedna skrzynia.
To mamy złoto, tam żelazo.
I jeszcze jedna jest tutaj.
Tak, jak widzicie, wszędzie są ukryte skrzynie na samym dole. Tam bodajże jest mob spawner, bo tam moby skaczą. Tak więc to co, bierzemy się za pierwsze zadanie.
O, widzicie?
Zrób dwupiętrowy domek z oknami.
Zrobimy szałas z drabinkami.
Nie, nie ten, nie bij yy, tych drzew bije, drzewa bijemy, ale nie bij, no, kwiatów, znaczy, no, liści, o.
Liści.
Bo wtedy wylatuje więcej sadzonek.
No i mamy więcej drzew.
Mhm. Tak w ogóle chciałem poinformować, że już jest Minecraft jeden kropka jeden. Tak.
O, nie wiem, gdzie to pisze, ale...
Mam polski.
Można wybrać tam język polski, tam są języki do wyboru.
Tak, i sobie wybrałem polski język. Czcionka trochę jest dupna w tym polskim języku, no ale cóż. Musieli polskie znaki chyba dodać, wiesz, i dlatego jest po polsku, jest inna czcionka.
<laughs> No, możliwe.
O, ale duże drzewo. Pomóż mi odciąć, bo to będzie ciężko.
Spoko. Uuu.
Gdzie w ogóle ten dom robimy? Jak zetniemy całe, cały las, tutaj taki mały, to będziemy robić tutaj domek.
Domek.
Tak, dwupiętrowy. Już mam pomysł na domek.
Nie, no. Idziemy tam czy nie? Nie, nie idziemy. Tam się spadnie.
Nie, to nie spadasz. Dobra. Jest tu trochę dużo tego drzewa. Musisz mi pomóc.
No, a, pomagam, pomagam. Szkoda.
Ale zobacz to u góry.
No.
Się rozrosło to drzewo.
Dobra, podsadzam się.
Już nie ma tu drzewek. Sadzonki.
No bij te drzewo, bo to się cały czas będzie tutaj ten.
<laughs> Czekaj, to ty je bij, a ja już porozstawiam następne.
Za piętnaście minut będziemy kończyć, yy, bo muszę się ubrać, zjeść i tak dalej. Wiesz co chodzi.
No.
Później najwyżej dokończymy pa- pauzę też czy coś. No, możesz wrzucić też odcinek. Pierwszy odcinek będzie trochę krótszy, bo za bardzo czasu nie mam.
Niestety.
Niestety, no. Ale cieszę się, że w ogóle teraz jakieś w ogóle odcinki wychodzą, bo ostatnio zapraszałem na kanał Tekera, to w ogóle nie, nie dodawał, tak samo ja.
Teraz jest czas.
Mm, weekend.
No. Czekaj, no już sporo tych sadzonek mam.
Ja już sporo drewna mam.
Ile?
trzydzieści.
E, ja trzynaście.
Ale jeszcze bijem. Bijem drzewo, bijem.
Czekaj, nie wiem, czy zejść po tą skrzynię tam. Schodzić?
Nie wiem. Nie, na razie nie, bo nie masz dirtu.
Dobra.
Nie ma sensu ryzykować. A, muszę się podrapać. O.
O, tam jeszcze jest coś niżej. Nie no, w ogóle fajne to jest.
W ogóle tak, w ogóle.
Uuu. Fajne drzewo.
Dobra, później, później dokończymy to zerwanie tego drzewa, bo mnie już irytuje to drzewo.
Ej, patrz, jak fajnie szkielet się tam ustawił. Na jednym klocku jest.
O, ale tu drzewa spadło na, dół, na dół.
Dawaj, robimy parkura, przeskakujemy na drugą stronę.
Na razie nie. Na razie zrywaj drzewo. Te drzewo musimy zerwać je. Trzeba je rozwalić, bo wkurzam już. Trzeba tu postawić domek, więc trzeba je rozwalić, to drzewo. Wspinaj się tam. I zrywaj to drzewo.
Człowieku, jestem małpa.
Też jestem małpa. O kurde, ile drzewa. Tu kilka drzew naraz chyba weszło.
No.
Nie wiem, nie wiem co tam było w ogóle. Dobra, rozwalić to drzewo.
Idę na dół.
Nie, dobra, ej, chodź, pomóż mi, pomóż mi. Póki jeszcze jesteś u góry. Tego kupę tu jest, musimy to rozwalić wszystko. O, jest jeszcze jakieś drzewo. Tnij drzewo. Nie, no bo później sam bym nie dał rady tutaj do tego. Bij te drzewo.
Już nie ma drzewa.
Musi gdzieś być jeszcze.
Nie ma.
A, tu jest jeszcze pod nami.
No.
Ja mam trzydzieści pięć już.
Ja ci zaraz powiem. osiemnaście.
czterdzieści. Dwa, dokładnie. Ale sedzonek. Osiem już. Na razie nie kładź tych sedzonek. Pozbieraj je wszystkie.
No dobra.
Nie, bo tu musi być pustko. Pustkowie musi być, żeby później mieć yy, miejsce, gdzie postawić domek, bo już widzę, pierwsza noc się zbliża.
Czekaj, jakie to są jeszcze zadania?
No nie, trzeba będzie czekać domek. Jed-, jeden ten. Jedną noc. Dobra, no.
No, czekaj.
Tu stawimy domek.
Gdzie? Dobra, to zrobimy krótką pauzę teraz.
Nie no, to tutaj dajmy, dajmy domek, nie?
Dobra, ale zrobię krótką... No, witamy po krótkiej przerwie. Jak widzicie, nasz budownik Reizo kropka p l już tam tu rozbudował trochę. O.
No, podstawy są.
I pokażę wam coś. Tam jest spawner.
Już widzicie, ciemno jest jak.
Tam jest spawner. No to jest niemożliwe, żeby w tylu miejscu było tyle, tyle szpetnych ryjów. Normalnie. Patrzcie, o, patrz jaki kozak. Ty, jak on mnie strzeli. Ło! Tam jest spawner.
Tak.
Później tam pójdziemy.
Dla wiadomości osiemnaście drewionek mam. Sadzonek.
Masz drewno.
Dziękuję.
Spoko. To tak, a jak mamy...
Najpierw będzie, będzie z tego, z desek, a później najwyżej zrobimy coś takiego lepszego. Wiesz, jak tam z góry robię.
A czekaj, a tu jest...
Tego.
Z oknami.
Jak będzie.
Ej, czekaj, to ja może tam zejdę.
Dlatego ja robię te puste te, puste te robię, żeby...
Zobaczę co... Ej, ja tam zejdę, zobaczę co tam jest.
Zapewne będzie ten piasek będzie zapewne. Spróbuj zejść.
Czekaj, jakby tam...
Jak?
Właśnie...
Ci mogę pomóc później. Mam już dwupiętrowe chatę tak w ogóle. I pierwsze zadanie wykonane, tak, możesz już tam rozwalić tam tam. Teraz achievement dodać.
Dobra, skaczemy. Uuu!
Nie rób tak, ej.
O, dwa miecze, kości, mięso. Dobra, bierzemy, nie?
No. Ja ci zrobię kilofa i rzucę ci.
Czekaj.
Rzucić ci jakiś dirt czy coś?
Nie, nie, dam radę. Ach, jeden dirt zabrakło.
Rzuć.
Jednego dirta. Albo dobra, nie trzeba.
Podskakuj, podskakuj. Ej.
Dasz radę.
O Jezu, bym spadł.
Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi.
Co?
No, to miecz, nie?
Aha.
A ile masz mieczy?
Masz dwa i czekaj.
Co jeszcze dostałeś?
dziesięć tego masz, bo ja mam też dziesięć, razem było dwadzieścia.
Coś czuję, że się tym nie nażremy.
Potem... Potem się... O, Enderman. Potem się wybierzemy tam, do tej skrzynki. Ale, kurde, straszą mnie te... Ale śmierdzisz.
Mm. Śmierdzę. Cóż, życie. To co, zaraz będziemy kończyć za niedługo.
No, bo już...
Tylko chwilę. O kurde, ile ich tam jest!
Pierwsze wyko...
Po lewej jest spawner zombie, po prawej jest spawner creeper, tych yy, szkieletów.
Creeperów. Ej, no, możliwe. Tak fajnie zakończymy odcinek na wschodzie słońca, czy zacho-, no, wschodzie słońca. No.
Mm, jeszcze nie, nie, jeszcze nie musimy kończyć. Ale w sumie dobra, już.
Wiem, ale... No.
Już teraz jak będzie koniec.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć, do usłyszenia. Pożegnaj się!
Cześć!
No. Do